Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie, ja jestem BillKillPL, a to jest... Y, cóż... Y, <laughs> no kolejny, nie, no pierwszy, ale nie wiem, jak tą serię nazwać, może rzut okiem na Black Ops dwa albo luźne granie, bo, bo nie kupiłem tej gry, to jest akurat darmowa wersja dwudniowa ze Steama, więc no nie mam pojęcia, jak to tu się robi. Mm. Może pokażę wam na razie tylko, jak w to gram. Gram. Jak ogólnie w to się gra. I cóż, mam już dwudziesty szósty poziom, grałem w tą grę jakieś pięć godzin, coś takiego. No i cóż, za jakieś dwadzieścia godzin się kończy. I nie jestem pewien, czy nie kupić by tutaj. Bo jest ciekawa bardzo gra. Jeszcze zważając na to, że jest parę różnych fajnych mm, dodatków, jak single player podobno jest fajny. Ale już kiedy single player, e, zombie ogólnie i to multi na zombie strasznie mi się podobało, niestety nie dali to w tej wersji. No darmowa nie dali, no wiem, szkoda, szkoda. Cóż, e, długo w to raczej nie grałem. Nie wiem, czy się nie będzie cięło w czasie rozgrywki, bo w tej grze jest strasznie ważne, żeby wszystko szło jak najszybciej. Bo ta, ta strzelanka jest akurat naprawdę bardzo dynamiczna. W miarę mało myślenia, a dużo nawalania, taka odprężająca i tyle. Podejrzewam, że łatwo mi się przy niej będzie rozmawiało z, z wami, to znaczy do was, bo wy raczej nie odpowiecie ewentualnie w komentarzach. Mm, cóż, jest to strzelanka F P S, jak już się pewnie domyśliliście. No wiecie, Call of Duty, no. W Black Ops jeden chyba też było zombie na koniec. A teraz mamy od razu. To jest bardzo fajne moim zdaniem. I nie, nie tak zastanawiam się, żeby sobie nie kupić tej gry, bo jest naprawdę fajna. No nie wiem, w każdym razie um, zagramy na mapie Hijacked, coś takiego. No to jest, jak widzicie, statek. Yy, podoba mi się ta plansza. Ja osobiście mam taką klasę komando, sam ją zrobiłem. Koleś szybki, wytrzymały, jeśli chodzi o kondycję. Z fajnym, z fajnymi gadżetami, bo mm, Ma takie coś. Jak rzuca taki mały pędzelek. Jak ten pędzelek. O, patrzcie.
Hunter killer drone deployed.
Mam kuszę i trochę tnie, trochę tnie.
Team deathmatch. Time to go to work.
Mam nadzieję, że to mi nie będzie przeszkadzało, ale jednak ewidentnie trochę przeszkadza.
Friendly care package inbound.
Czekajcie. Może spróbuję trochę zmienić rozdzielczość, co?
I'm out.
O, ja cię kręcę. O. Wybaczcie, że będzie taka słaba rozdzielczość, ale nie chcę chociaż tu aż tak lamić.
Friendly escort drone inbound.
No rozumiecie, ta strzelanka jest akurat bardzo dynamiczna i patrzcie, rozstawiam takie coś. Też ktoś będzie szedł, zostanie porażony prądem. To jest moja kusza. Ona ma takie wybuchające bełty. Jak do kogoś się przyczepi bełt, to od razu, no cóż, bum, tyle.
War machine deployed.
A, już widzicie, już go miałem. Ktoś wszedł też z tyłu na... O, shock assist. Czyli, że ten, co wywołuje taki szok za pomocą prądu, wybuch, ktoś zabił dzięki temu kogoś. A, się tnie trochę. Myślałem, że nie będzie się cięło. No, szkoda w każdym razie. Ale gra i tak jest bardzo fajna. Naprawdę zastanawiam się, czy by jej nie kupić, bo dodając ten tryb single player i zombie mode, czy zombie, nie wiem, czy mode, czy C S A mi się kojarzy.
Reload! Sniper, get down!
A, myślałem, że w niego trafiłem.
Get moving!
Obok przeleciał bełt, widzieliście to?
Grenade's hot!
Jest.
Shut out!
<laughs> Jest.
Dropped him.
Lubię tą broń. Jest naprawdę fajna. Jest. Yeah! Nowy celownik. Super.
Lightning strike coordinates received. Inbound.
To jest jedna z niewielu broni, która mi się podoba. Ogólnie jest strasznie dużo broni. Naprawdę. Yy, broni jest naprawdę wiele. To mogę wam obiecać, że na pewno znajdziecie coś dla siebie. Poza tym, jak potraficie, możecie trollować nożem. Ja tak lubię. I mi nawet wychodzi, ale teraz nie będę, bo jeśli będę lamił, a nie chcę zepsuć statu sobie zbytnio. Więc sami rozumiecie. Ale nie, gra mi się naprawdę podoba. Cóż, fajnie ogólnie, że na Steamie dają gry za darmo. Wcześniej nie mogłem, bo jakbym pobrał, to bym miał jakieś godzinę, dwie grania.
Care package inbound.
A, myślałem, że tam... Tu był.
Hunter-killer drone deployed.
Ta jest. Ten sam. Tak, ten sam. Dostałem revenge.
Hellstorm missile inbound. Objective almost complete. Don't quit now.
Ym. Ja znowu pójdę sobie tam, bo... No bo tak i tyle. Tym razem damy tu. Żeby nas przypadkiem nie poraziło, jak ktoś wejdzie. Sami możemy też zginąć.
Hostiles have destroyed your equipment.
Aha, dostał. Dostałem laser. Super. Nie, zabiłem go? Chyba tak. No, nieważne. W każdym razie też lubię strzelać shotgunem. To był ten. Nie no.
Lightning strike coordinates received inbound.
No, koniec, koniec. Ale ich pojechaliśmy.
Operation complete. Nice job, grunts.
Jakie staty? sześć sześć. A mało. Raz miałem ratio trzy siedemdziesiąt pięć. siedem dwadzieścia pięć. O kurczę, dobra. Nie było tematu. O, widzicie, też miałem kuszę. Czaderska jest kusza. Dobra, może jeszcze jedna rundka. Chciałem wam tylko pokazać, że kto nie zdążył sobie pobrać, a chciał zobaczyć, jak się w to gra. Czy jest pewnie wiele filmików z Call of Duty Black Ops, ale akurat w tą wersję jak się grało. A cok, no dobra. Może tak, e. W komando. Chociaż nie wiem, wiecie co? I tak mi się dobrze gra. A las, nie wiesz, nie.
Lepsze bełty? Potrójne? Verbal zoom, dual band scope. Chyba wolę to, wiecie? Jest chyba wygodniej. O, tak, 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 standoff. Lubię tą mapę. I zastanawiam się, czy jakbym kupił tą grę, czy byście nie chcieli mnie oglądać, to bym też był wdzięczny. Wyraźcie swój temat w komentarzach. Znaczy, wyraźcie, e, co o tym sądzicie na ten temat w komentarzach. Bo mi się osobiście podoba. Jeszcze nagrywanie dla was, a to jeszcze. No dwa razy większa korzyść i tyle. Też jest mała rozdziałka. Pewnie widzicie ten fioletowe coś tam w lewym górnym rogu. To jest znak, że się nagrywa, strasznie pomocne, bo czasami się zatrzymuję i wiem, kiedy gra się tnie. Tylko przy tak małej rozdziałce to jest dosyć duże. Ale no cóż, chciałem wam pokazać, jak kokrzę, więc... <laughs> Znaczy jak kokrzę, jak nie lamię, o, tak powiem. Bo sześć sześć to raczej nie jest kokrzenie. Mhm. No come on. O, bardzo podoba mi się ta gra. Ogólnie włączyłem muzykę, ale muzyka jest też fajna. Może na początku jak tam jakiś, kurde, odrobinę ostrzejszy kawałek. Bo metal to na pewno nie jest, ale taki fajny rock. I wbijacie tam do budynków, albo gdzieś tam nawalacie się od razu. Fajne, fajne. Jest dużo broni, dużo ich ulepszeń, dużo gadżetów. Ja aktualnie nie mam tych gadżetów chyba, ale na przykład spadam. Ustalacie, gdzie ma być jakaś tam bomba, wtedy samoloty przelatują w tych miejscach. Najlepiej wybrać tam, gdzie najczęściej gracze chodzą, no bo to jest logiczne i tyle.
Team deathmatch. Lock 'em and load 'em, ladies. It's go time.
No ej! Jaki koleś w ogóle? Odbiło mi się to, co rzucałem od niego. <laughs> Ogólnie jak umiecie, to fajnie się tu troluje ludzi. Aktualnie nie będę wam tylko pokazywał, bo trollowanie nie zawsze wychodzi. No chyba, że ktoś jest mistrzem. Mistrzem, mistrzem. To wtedy tak.
Chyba padł. Ja. Fajny ten jest celownik, bo wynajduje ruch, znaczy się nie, że ruch, ale w sensie gdzie kto idzie. I ogólnie trochę się przesuwamy lata. Te różne ulepszenia wojenne. Aha. Nie dostał? Kurczę. Z boku, ja cię kręcę. Dobra. Wiecie co? No nie. Nie. Kurczę, no dobra. Idziemy tędy. Może to nam się poszczęści. Tu chyba będzie. A nie, to nasz. Sorki. I have a plan.
Frag out! Grenade, grenade!
Cześć.
Jumping off!
Ogólnie to jest chyba jedyna gra, która... Strzelanka, która tak strasznie mi się podoba. Poza tym, że Battlefield mi nie działa. Ale w Battlefieldzie trzeba więcej myśleć. Nie, że myśleć się nie mówi, żeby nie było. Ale łatwiej mi się mówi do was, na przykład grając w tą grę. Jest taka lekka, że tak powiem. Rozumiecie, jak danie jest lekkie, nie? Łatwiej się je je.
Shot out.
To tak samo mówię o tym. O grze. Też jest takie, taka lekka gra, nie trzeba się tak skupiać na niej. A w Battlefieldzie jak się gra odpowiednią klasą, to... No cóż.
Down. I'm out!
Ładnie.
He's gone. Enemy spotted. U A V on standby.
Nie. Przeżyłem. Jeszcze. Zaraz coś tu przyjdzie. Ach.
That's confirmed.
Widzicie, magazynki już zostałem, jak ktoś przeładowywał. Niby takie szczegóły, a dają takiego klimatu.
Topping off! Move it!
Zaraz mnie pojedzie.
Got a threat. Move it! Shut out!
Zaraz tu przyjdzie.
Transitioning!
Yeah.
Lightning strike awaiting coordinates. Be advised, hostile care package inbound.
Aaaa, nie skupiłem się.
Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
Jest, dostał to. Tak jest.
Be advised, hostile U A V incoming.
Ładnie. Ogólnie mm, startowałem w takich zawodach w tej grze i do, z, miałem sto trzecią rangę, potem sto dziewiątą. <laughs> Zlamiłem, ale nie no, goście naprawdę są mocni niektórzy. Biegnie ci taki, rzuci się pod nogi, nawala w siebie z shotguna i, i koniec.
Single shooter.
No ej, no lol. Gdzie jestem? Tutaj jest. On był mój, dlaczego? Nie no.
Shot out.
To jest broń ogólnie podstawowa. Cały czas nią nawalam. Tyle, że odrobinę ją ulepszam. Tyle.
Be advised, your equipment has been destroyed.
No, myślałem, że mi się uda. Chciałem go troszkę stor... A nie! Snajper mnie ściągnął, no dobra. Tam jest gdzieś kamper.
Shooter.
No dobra, okej. siedemnaście trzydzieści osiem. No na razie nie jest tak źle, ale i tak zaraz zjedzie. Porządnie. Jak mówię, nie jest tak źle, to zawsze tak jest. Już potem coraz gorzej.
No nie. No, mówiłem. To się u mnie sprawdza. Nie jest tak źle? Nie? No pewnie jest coraz gorzej.
Sniper's clear!
To był snajper. Fajne są też wstawki takie losowe naszej postaci. Na przykład koleś strzela i... Nie wiem, czy dobrze zrozumiałem, ale wtedy zamknij się.
We're winning this fight.
Threat down.
Nie. A, wiedziałem. Już bym nie uciekł, po prostu nie uciekł. Nie. Tam jest jeszcze snajper, tam się czai koleś.
Check your timeline. Be advised, hostile care package inbound.
Aha. O, ale ładnie poszłem.
Good fight. Time to get paid.
No. Ciekawe, kogo był ostatni kill. Przechodził koło mnie, mógł tam wejść do mnie, ja bym go załatwił. A nie, to jest mój. Mój przechodził koło mnie. Okej. Mm. Więc tak, podsumowując, Call of Duty Black Ops dwa Multiplayer jest bardzo fajne, przyjemne. Mm. Jest dużo expienia, są nawet zawody, co jest fajne. Dużo map. E. Kupując oczywiście Black Opsa raczej dostaniecie nie tylko to. Mm. Pokażę wam, ile jest broni. Najpierw może wyjdę sobie. Nie chcę już grać. I patrzcie, powiedzmy. Weźmiemy tu. Jak, jakaś snajperka, nie? Ale w, kit. Mamy cztery snajperki. I to patrzcie, od których poziomów, ile jest ogólnie samych poziomów. Special, Assault Shield, fajne to jest. Yy, Submachine. To też jest nawet niezłe. Jak widzicie, Assault Rifles. To jest moja <laughs> ulubiona, da. Mm. Bardzo lubię ten karabin chyba. Na zawodach można, ma się wszystkie bronie. Aktualnie tym cały czas expię. Mm. Aha.
I shotguny. Też jest ich cztery, a wszystkie są raczej fajne, bo ten już jest naprawdę super. Yy, jeszcze są lekkie karabiny maszynowe. Nie, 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 nie chcę. No i to niby wszystko, jednakże mamy tu jeszcze pistolety. Pięć pistoletów, launchers, wyrzutnie rakiet, fajne są. I specials, czyli na przykład crossbow i ballistic knife. To jest do rzucania, jeśli się nie mylę, nóż. Więc sami widzicie, jest to super. Po prostu super i tyle. Naprawdę bardzo mi się podoba. Ale walić to, czekajcie jeszcze. Moment, dajmy na to samo to. Ile tu jest dodatków do tej broni, tylko do tej na przykład, nie? Weźmy jeszcze tę. Ile tu też jest dodatków. Do samego pistoletu można też dużo dodatków dać. Rozumiecie? Wszystkiego jest pełno. Są różne jakieś sprzęty, tu, bla. Jakiś knife, coś tam. No, rozumiecie sami, nie? Dużo jest tego i tyle. Mamy dużo... Yy, patrzcie, ile trybów rozgrywek. Masakra i tyle. To trzeba samemu po prostu zagrać, jeśli ktoś chce. Party Games. Gun Game jest! Ja, ja się zastanawiałem, czy jest Gun Game. No szkoda, szkoda. Nie zagram już sobie. W sumie bym mógł, ale wiecie co, nie. Już za dużo nagrywam. Poza tym nie wiem, czy to się w ogóle nagra, bo ostatnio nagrywałem dla was coś, nie powiem co. I nie poszło mi. Nie chcę. Nagrywał się pięć minut i już nie chciało dalej. No dobra, więc w takim razie ja dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. No, dzięki za obejrzenie tego filmiku. Trzymajcie się i cześć.